Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym roślinnym update'cie. Dzisiaj przychodzę Wam trochę poopowiadać, co się zdarzyło w ostatnim czasie wśród moich roślin, ale też będzie to odcinek taki przedurlopowy. Pokażę Wam rośliny, no w sumie tak, dwie, trzy, o które się martwię, jak przeżyją mój urlop. Jedziemy na ponad 3 tygodnie do Hiszpanii, więc no w tamtym roku byliśmy miesiąc i przyznam szczerze, że spodziewałam się, że będzie tragedia, natomiast przeżyły moje rośliny urlop całkiem fajnie. Jedynie problem był z kalateą, która stoi tutaj, że ona całkowicie zwinęła liście i bardzo dużo czasu zajęło jej to, żeby wrócić <laughs> do normalności. Do teraz jeszcze nie wygląda tak, jak wyglądała wcześniej. Od czasu do czasu coś jej żółknie, natomiast i tak uważam, że to jest sukces w porównaniu z tym, jak wyglądała po naszym urlopie, a to jak wygląda teraz, no to niebo a ziemia. Wygląda teraz naprawdę fajnie, więc od niej zacznę, bo to jest roślina, o którą się właśnie znowu martwię. Natomiast teraz jedziemy na troszkę krócej. Oczywiście znowu będę stosować kule nawadniające, więc myślę, że no powinno być ok. W tamtym roku też pamiętam, przelałam skrzydło kwiat, w sensie źle wsadziłam kulę nawadniającą i woda z kuli bardzo szybko wleciała do doniczki, no i w takim bajorku siedział sobie ten skrzydło kwiat. Jak przyjechałam, no to dużo z niego nie zostało, natomiast udało mi się go odratować, ale nie wiem, czemu zapomniałam go dzisiaj przynieść. Może w następnym update'cie pokażę Wam, jak on już po roku wygląda. Nie jest szałowo, jeszcze ma gdzieś tam takie plamy grzybowe, natomiast no myślałam, że nie uda mi się go w ogóle odratować, więc jest spoko. Tak samo właśnie ta kalatea, zobaczcie, ona jest dalej mega bujna, już nie tak jak była i tak jak Wam mówię, od czasu do czasu coś jej właśnie żółknie, tak jak tutaj. Tutaj też coś, widzicie, już jest całkowicie suchego, natomiast ciągle coś wypuszcza nowego. Tutaj idzie piękny, mega duży liść, mam nadzieję, że go widzicie. Tutaj też na dole zaczęła takie malusieńkie listeczki puszczać, więc ogólnie ma się fajnie. No, trzeba przyznać, że nie jest tak bujna, jak była kiedyś. Kiedyś to po prostu, no liść przy liściu, cała tu była taka, wiecie, gęsta. Teraz raczej te liście już rosną, tak widzicie, rzadko. Jest bardzo dużo takich długich liści. Natomiast naprawdę nie narzekam. Po tym, jak ona wyglądała w tamtym roku, no nie wiedziałam, czy mi się ją uda odratować, czy ona te liście z powrotem otworzy, czy one nie zeschną i tak dalej. Więc myślę, że teraz wygląda całkiem spoko. Więc nastawiam się, że ten urlop dla niej też może nie być super, ale wierzę, że przyjadę i ogarniemy temat i znowu będzie wszystko w porządku. Więc tak się nastawiam, że może być kiepsko, ale damy radę. Więc właśnie kalatea Zobaczymy, jak to z nią będzie. Co jeszcze? O co się jeszcze martwię? O Filodendron Pink Princess. W tamtym roku wyjeżdżałam dosłownie na 3 dni do Francji, mówiłam wam, i w przeciągu tych kilku dni on stracił mnóstwo liści. Plus jest taki, że on teraz ciągle znowu wypuszcza liść za liściem. Ten tutaj jest nowy, delikatnie tylko ma taką różową plamkę, szkoda. Tu widzicie, wychodzi kolejny. W ogóle muszę w końcu jakąś podpórkę do niego kupić. On wisi w makramie, więc on jest tak troszeczkę o tą makramę zaczepiony, no ale bez makramy widzicie, <laughs> jak on się kładzie, więc coś by wypadało tutaj do niego wsadzić jakąś podpórkę. No nie wygląda jeszcze super, w ogóle moje rośliny dzisiaj będą podlewane, dzisiaj jest dzień podlewania, więc też widać, że trochę już zwinął ten jeden liść, właśnie ten filodendron, liść akurat, który jest pięknie różowy z tej strony, więc tak, więc on na pewno będzie troszkę lepiej po podlewaniu wyglądać, natomiast no dalej nie jest szałowo, nie? No tak jak ja mu mówię, jechałam na 3 dni, nie wiem, co tu się zadziało, natomiast cieszę się też, że nie straciłam tej rośliny, że udało mi się jakoś ten filodendron odratować. On naprawdę ładne te liście teraz wypuszcza, tylko mogłyby być troszkę bardziej wybarwione, no ale zobaczymy. Jak już jesteśmy przy filodendronach, to jeszcze przyniosłam Wam dzisiaj dwa. Moja wielka duma, Scandens, no po prostu to jest trzecia roślina, właśnie Filodendron scandens, którą mam, bo ta, którą kupiłam jako pierwszą, taką jakąś małą sadzoneczkę, ona tak rośnie ekspresowo, że ją co chwilę, wiecie, podcinam, ukorzeniam w wodzie, no i właśnie tutaj na szafie stoi jedna już, wiecie, kolejna roślina, którą sobie stworzyłam, a ta jest następną. No i ostatnio, już nie pamiętam, z 2-3 tygodnie temu wsadziłam ten filodendron ukorzeniony w końcu do wody, bo też tak się ociągałam, ociągałam, miałam te wszystkie porządki wśród roślin robić w marcu, ale marzec mnie zleciał, kwiecień zleciał, no i tak się zabrałam dopiero w maju, czerwcu, więc ogarnęłam, w końcu wsadziłam go do ziemi. I on teraz stoi na półce, na szafce kuchennej. Ja mam kuchnię bardzo dobrze oświetloną, tam jest okno takie południowo-zachodnie chyba. Więc jest bardzo dobrze moja kuchnia oświetlona i on dostał po prostu teraz takiego wigoru, no on rośnie niesamowicie. On się tak zagęścił, tutaj w środku, no to co się dzieje, no jest liść przy liściu, on ciągle też jakieś takie malutkie listeczki ciągle, ciągle wypuszcza, więc jestem fanką filodendronów. Jak z tym Princess idzie mi tak Nie za bardzo, tak, ten scandens i ten lemon lime, który mam, no to są po prostu szałowe rośliny. Cały czas rozkminiam, czy ten lemon lime przyciąć, czy go jednak tak spuszczać, bo on też już jest mega długi. Tak się też zastanawiałam, czy by go nie oplatać o lustro i na razie tak zrobiłam, ale zobaczymy. Może zachce mi się mieć kolejną roślinę, to wtedy ten lemon lime też podetnę. A na razie podcinam ciągle właśnie ten scandens. No i zobaczymy, jak to będzie dalej, gdzie go położę, bo jak będzie już bardzo długi, to już na szafce kuchennej nie za bardzo, no bo nie otworzę jej, jak te liście będą tak, wiecie, w dół zwisać, więc będę musiała mu znaleźć nowe miejsce. No ale cieszę się ogromnie, że właśnie ta ilość światła w kuchni dała mu takiego powera, że teraz rośnie. No niesamowicie, to jest szaleństwo. Bardzo się cieszę. Więc ten filodendron, tu mam jeszcze birkin. I birkin, powiem Wam, on stał kiedyś na tej szafce, na tej półce tutaj za mną. I tutaj jak widzicie, no jest dosyć ciemno. Jeszcze dzisiaj w ogóle mamy pochmurno, tak sipi, brzydka jest ta pogoda, ale ogólnie jest ten pokój dosyć, dosyć ciemny, bo tutaj jest okno wschodnie, więc słońce mamy dosłownie troszeczkę z rana i później jest praktycznie dosyć ciemno w tym pokoju. No i właśnie, ten mój birkin też nie miał za dużo światła, więc on też nie jest jakoś specjalnie, widzicie, wybarwiony. No, zobaczcie. Więc stwierdziłam, że mu po prostu zmienię miejsce i go przeniosłam teraz do jadalni. Moja jadalnia ma duże okno balkonowe i też małe okno. I to są właśnie okna, jedno jest wschodnie, a to drugie jest właśnie takie południowe. Kuchnia też ma południowe, nie południowo-zachodnie, źle Wam powiedziałam, południowe. Więc balkon ma okno południowe i tak samo kuchnia okno południowe. A że w jadalni mam właśnie i okno balkonowe, i małe okno, więc tam jest po prostu przez większość część dnia super słońce. No i mam nadzieję, że teraz troszkę lepiej będą te liście tego Birkina wyglądać. Ja go położyłam na lodówce, więc on też nie jest w jakimś takim, wiecie, otwartym, na otwartym słońcu, tylko nieco bardziej tak z boczku. Zobaczymy. On też ciągle mi rośnie, on też ciągle tu jakieś malutkie listeczki wypuszcza, ale to są właśnie małe listeczki, bez tych białych żyłek, czy jak to nazwać, więc no zobaczymy. W ogóle tak sobie myślę, że też go dobrze by było podzielić, bo on tak albo wstawić podpórkę, żeby się jakoś tu lepiej trzymał, albo by go właśnie dobrze by było podzielić, no bo on już troszkę się tutaj buja mi w tej doniczce i trochę jest do niej Za duży, nie? Więc coś może też jeszcze po urlopie z nim pokombinuję, a może na przyszły rok zobaczymy. W każdym razie na razie liczę na to, że jak będzie mieć trochę więcej słońca, to że też będzie lepiej wybarwiony, więc Birkin no rośnie super, rośnie super. Też widzę, że trochę ma zakurzone liście, wypadałoby go przemyć, więc jestem z niego zadowolona. Więc tyle jeśli chodzi o filodendrony. Przyniosłam też fikus, który też na wiosnę ruszył niesamowicie. Też miał taki okres, już nie pamiętam, czy to było w tym samym momencie co ten Pink Princess, że byłam we Francji, ale stracił właśnie kilka dużych liści i ja byłam załamana, bo ja nie wiedziałam, o co chodzi. Te liście po prostu odpadały, ani nie były żółte, ani nic nie było widać, żeby, wiecie, jakieś wciornastki czy jakieś tam inne insekty. No po prostu piękne, zdrowe liście odpadały. I mówię, no to pięknie. Ale olejek NEM mi pomógł, chyba też go opryskiwałam kilkukrotnie z substralem, chyba 2 albo 3 razy, już nie pamiętam dokładnie, jak to było. No i rośnie teraz fantastycznie tutaj, jak widzicie, idzie kolejny listek, w ogóle ten, co ostatnio wyszedł, no przepięknie wygląda. To jest fikus Elastica Tineke, jakbyście byli zainteresowani, ja go kupowałam, już nie pamiętam, czy to był zielony parapet, chyba nie, chyba Coca Flora albo Plantino na Allegro. Tak, ja już nie pamiętam tak dokładnie. Calathea jest na pewno z Obi, ten filodendron, zielony parapet, Birkina chyba też kupiłam na zielonym parapecie. Teraz Aglaonema, o którą często mnie pytacie, Aglaonema Red Zircon, też ją Wam bardzo często pokazuję, bo ona ostatnio o, może tak, żeby ten fikus też był w kadrze. Ona ostatnio też rośnie niesamowicie. Ostatnio Wam się tymi dwoma listkami chwaliłam. Ona wypuściła jeszcze tutaj taki jeden malusieńki i ona w tym roku znowu mi zakwitła. W tamtym roku pamiętam też gdzieś w okolicach mojego urlopu właśnie zakwitła. W tym roku również, więc się bardzo cieszę. Też mnie często pytacie o jej pielęgnację, co ja robię, że ona tak ładnie rośnie. Przyznam szczerze, że staram się ją podlewać teraz w tym sezonie letnim dokładnie raz w tygodniu, taką ilością wody, żeby nie przeschła do końca, do kolejnego podlewania, ale też żeby nie miała, wiecie, zbyt mokro. Jak jakieś rośliny podlewam z olejkiem NEM, no to staram się ją też, w sensie to jest na takiej zasadzie, że jak widzę, że z jakimiś moimi roślinami coś tam się dzieje, że jakieś liście żółkną, albo coś tam się suszy i tak dalej, i mam podejrzenie, że to mogą być insekty, to wtedy właśnie podlewam wszystkie moje rośliny olejkiem NEM, więc ona też jest raz na jakiś czas tym olejkiem podlewana, roztworem tego olejku.
I tak jak Wam już mówiłam wielokrotnie, właśnie w wielu moich filmach, olejek NEM ma działać na insekty, jeżeli coś się znajduje właśnie w podłożu, czy też coś chodzi już na roślinie. Natomiast ja po nim też widzę, że rośliny dostają po prostu takiego wigoru, energii do wzrostu, że po olejku NEM one po prostu rosną o wiele szybciej, więc tutaj myślę, że też ona tak rośnie właśnie po olejku NEM. I ostatnia roślina, o której chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, to patyczak, który mam już, nie wiem, 2 lata, już nie pamiętam, ale on wyglądał zawsze marnie. To jest roślina... Jakby Wam to wytłumaczyć? Ja kupiłam jednego patyczaka, który był właśnie jakiś taki bardzo malutki i stwierdziłam, że dobra, dokupię jeszcze jednego, czy to nawet w tym samym momencie je kupiłam, już nie pamiętam jak to było, ale były tutaj w tej doniczce dwie rośliny i nie wiem czemu, a chyba to było tak, że miałam 3 patyczaki, tak. I jeden tuż po zakupie, właśnie zamawiałam je na zielonym parapecie. Jeden po zakupie od razu padł, nie wiedziałam dlaczego, a te dwa, które miałam jeszcze połączyłam ze sobą. No i właśnie z jednej strony był jeden ten patyczak, z drugiej drugi i nie wiem, czy widzicie, ale tak właśnie jak ten drugi tutaj z tej strony był, tak on cały padł i został tylko jeden. No i tak właśnie długo, długo, ponad rok, nic się tutaj specjalnego z tym patyczakiem nie działo. On sobie rósł, ale bardzo powoli, a od tego roku ruszył w końcu z kopyta i robi się rzeczywiście coraz piękniejszy, coraz dłuższy. Ja go lubię też dotykać, on jest taki przyjemny. No i tutaj widać, że ciągle on się fajnie zagęszcza, więc nie wiem, czy też właśnie olejek NEM na niego zadziałał, ale od tego roku w końcu ruszył i jest coraz dłuższy i coraz ładniejszy, więc się cieszę, bo tak wyglądał naprawdę smętnie, smutno. Jeszcze właśnie te dwa, które miałam, padły. Ten jeden już musiało coś z nim być nie tak, jak ja go kupowałam, właśnie jak on do mnie przyszedł. Ja go zamawiałam na zielonym parapecie, więc on do mnie przyszedł w paczce, wiecie. I to pierwsze zamówienie, które robiłam na zielonym parapecie, mówiłam Wam, że nie byłam za bardzo zadowolona. No i właśnie ten jeden patyczak padł. Potem kolejne zamówienia, jedno albo dwa, już nie pamiętam, z zielonego parapetu były super. Naprawdę byłam zadowolona z pakowania i tak dalej. Wszystkie rośliny pięknie przeżyły. No i cieszę się też, że w końcu ten patyczak naprawdę fajnie wygląda. Mam nadzieję, że on się też troszeczkę w środku zagęści, bo teraz właśnie z tej jednej strony ta doniczka jest taka łysa, ale mam nadzieję, że się rozkręci, że wszystko idzie ku dobremu. No teraz mamy super pogodę, mamy super ciepło, dużo słońca, więc te rośliny też to odczuwają i rosną świetnie. No mam nadzieję tylko, że podczas mojego urlopu tutaj się nic złego nie wydarzy i moje rośliny ten urlop przeżyją bez szwanku.
Na dzisiaj to tyle. Piszcie koniecznie, jak u Was, jakie zmiany w domowej dżungli, czy lato Waszym roślinom służy, czy może wręcz przeciwnie. Jestem ciekawa, jak to jest u Was. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa.